Cześć, porozmawiamy w tym filmie o quitflacji i o tym, dlaczego guidy nie działają. Musimy zacząć w ogóle od tego, czym jest quitflacja, bo taki termin generalnie nie istnieje. Natomiast moim zdaniem jest to inflacja, która doprowadza specyficznie w Path of Exile dwa do tego, że bardzo wiele osób kończy w tym momencie grać w Path of, w Path of Exile dwa, bo ekonomia staje się bezsensowna. I mamy bardzo prosty przykład e, takiej quitflacji. Chcemy kupić Essence of Horror, kosztuje ona nas tysiąc egzaltów. Dobra, to kupię jakiś tam inny item. I chcemy kupić na przykład, hmm, nie wiem, niech tu będzie na przykład Ancient Jawbone, bo chcę dokończyć mój item. I to kosztuje siedemset czy tam sześćset egzaltów. No dobra, to mówię, kurczę, to może kupię... Może sobie kupię runę do broni, chociaż klikam sobie Spell Damage i to kosztuje dwa i pół tysiąca egzaltów. I za każdym razem, jeżeli próbujemy cokolwiek zrobić na tym etapie w poe dwa, to jest ciężko. Jest ciężko dlatego, że jeżeli nie juicujemy odpowiednio map, to generalnie nic z tych map nie będziemy wyciągać, bo jak wyciągniemy pięć egzaltów, to oznacza, że musimy zrobić pięćset map, żeby kupić jedną runę. No to nie ma sensu. Róż-, różnica pomiędzy poprzednimi quitflacjami, bo to jest zjawisko, które się powtarza niestety w poe dwa e, co ligę, a tą quitflacją, która ma teraz miejsce, jest taka, że dużo wartościowych materiałów mimo wszystko wypada z map i jest powiązane z Abyssem, więc juicując mapy dalej będziemy zarabiali względnie dużo. Dalej możemy zarabiać po dziesięć, piętnaście, jak mamy trochę szczęścia, po trzydzieści divine'ów z jednej mapy. I to jest ok. Ogólnie to dalej jest problem, który powinien zostać rozwiązany przez G G G i dalej to jest tragedia, bo <clears throat> wydaje mi się, i to zresztą widać, e, patrząc na, na różne osoby publiczne, które tam klikają sobie w poe, że nawet gracze, którzy, którzy zarabiają bardzo dużo, w tym momencie kończą, bo im się po prostu odechciewa. I to jest połączenie tego, że mapy poza tymi zjuicowanymi w ogóle nie dają nam currency, <laughs> więc jest po prostu nudna. Jak skończę robić te mapy w tej okolicy, no to później będę musiał znowu zrobić piętnaście, dwadzieścia, trzydzieści map, żeby zacząć cokolwiek zarabiać. Mm. No i farmienie po prostu tych itemów <sighs> jest niewarte zabawy, nie? Znaczy, no, czy ja naprawdę chcę wyfarmić pięć tysięcy egzaltów, żeby móc uzupełnić moją różdżkę? Nie szczególnie. I tak samo się, tak samo się rzecz ma z niektórymi unikalnymi przedmiotami, które kosztują setki divine'ów. E, jakbyśmy chcieli kupić, nie wiem, na przykład Diala's Desire, to ile ono kosztuje? sześć tysięcy egzaltów. Mm.
Pewnie w Divine'ach trochę, trochę taniej wyjdzie, natomiast Divine'ów nie mam. I jest jedna rzecz, którą ja osobiście od jakiegoś czasu robię. I dla mnie to jest dość zabawne, bo mam dwa przemyślenia yy, odnośnie zarabiania w, w, na tym etapie. Po pierwsze, guidy moim zdaniem za bardzo nie działają. Guidy o tym, jak robić currency. I to wynika z dwóch faktów. Albo taki guide jest na tyle łatwy, żeby nim podążać, że zacznie to robić odpowiednio dużo ludzi i wtedy ten guide przestaje mieć sens, bo jakby market zostaje przesaturowany. Albo jest na tyle skomplikowany, że nie zacznie tego robić odpowiednio dużo ludzi. W konsekwencji nie, niewiele osób jakby skorzystało z tego guide'a. Dlaczego w taki sposób myślę? Mam tutaj dość ciekawy przykład. Jak spojrzymy na mój film, to mamy film o tym, jak craftować jewel, jewel crafting, or when quality makes quant quantity makes quality. I ten film powstał osiem dni e, temu. Mówię o tym dlatego, że w czasie tego filmu pokazałem wam metodę, jak za jeden divine wyprodukować dziesięć, piętnaście divine'ów, jak za sto divine'ów wyprodukować sto pięćdziesiąt i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I pokazując taką metodę, metodę, oczekiwałbym, hej, to jest tak potężne, że po prostu wszyscy zaczną to robić i market umrze, nie? Ale tak się nie wydarzyło. I to nie jest skomplikowane robienie tego. W sensie cała metoda jest pokazana na filmie, to wymaga dwóch przedmiotów, które kosztują obecnie. Ile one kosztują, możemy zobaczyć. Jewel, czyli Preserved Cranium, to kosztuje dziewięć exaltów i Corrupt Omen of Petrification cztery exalty i Jewel, czyli łącznie kosztuje nas sto czternaście exaltów. Bardzo mało. I ostatnia rzecz, jaką musimy zrobić, to po prostu wchodzimy na poe dwa Ninja, patrzymy, jakie buildy są popularne, klikamy, klikamy na, nie wiem, jakiegoś ziomka i patrzymy, jaki on ma jewel. Co on ma na jewelu? Ok, ten ma tragiczny jewel, więc patrzymy na kolejnego. Dobra, ten jewel też jest tragiczny. E, <laughs> ale jak przeklikamy sobie kilku, kil, kilka osób pod rząd, to dojdziemy do takiej średniej, które musimy, nie, którą musimy wyciągnąć z tego, nie? Czyli na przykład, o, tutaj ma spell damage, crit damage, spell bonus, damage penetrates cold. E, spell damage, crit damage, life on kill, damage penetrates cold. Spell damage, crit damage, e, crit chance i tak dalej, nie? Po prostu patrzymy, jaką on staty- jakie on statystyki potrzebuje Robimy taki sam jewel. I najlepiej w ogóle olać tych czarodziei tam, bo, bo ich jest mniejszość. Bierzemy Deadeye, Deadeye jest osiem milionów. Obecnie i patrzymy, co on potrzebuje, gdzie jest attack damage, movement speed, jakikolwiek tam dwa użyteczne, czyli typu crit damage, attack damage, companion damage i tak dalej. No i takie jewele to jest, to są po prostu miliony zarobku, bo, bo wszyscy je zawsze będą kupować. I ja takie jewele dla siebie, znaczy nie dla siebie, dla innych, produkuję od jakiegoś czasu. I tak jak mówię, publikując ten film, oczekiwałem, że to żyła złota się skończy. Natomiast kolejny dzień, kiedy wracam do sklepu mojego, no widzę, że pojedyncze rzeczy się sprzedały. To, co jest zabawne, to też to, że ja to pokazuję na streamach, w sensie jak ktoś ogląda moje streamy, to widzi, że cały mój merchant jest zapchany jewelami. Większość tych jeweli ma kolor zielony, bo jest dla Deadeye. Reszta jeweli ma kolor niebieski, bo jest dla casterów, którzy stanowią drugą największą grupę. Co jakiś czas nam się tam pojawia powiadomienie w prawym dolnym rogu, że coś się sprzedało za dwanaście divine'ów. No i ja w ten sposób każdego dnia, jak włączam poe, mam kilkanaście divine'ów do wyciągnięcia. Żeby wam pokazać, jak dużo to jest, to postanowiłem wczoraj przez cały dzień divine'ów nie wyciągać i zobaczmy, ile mamy dzisiaj divine'ów do wyciągnięcia. dziesięć, dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, siedemdziesiąt, siedemdziesiąt dziewięć plus pewnie osiemdziesiąt w egzaltach. Zabawne jest to, że ta metoda cały czas działa. <laughs> Jest prosta, jest opisana w filmie, ale przez to, że ona jest minimalnie bardziej wymagająca niż ta poprzednia, to ten rynek dalej istnieje. Więc jak przetrwać quitflację? Ja, ja robię jewele, a wy róbcie, co chcecie. Do następnego. Hej.
Still sane, Exile?